W nowym liście, wydanym w niedzielę trzeciego października, arcybiskup Vigano zaapelował do wiernych o pomoc kapłanom zmuszanym przez hierarchów do przyjęcia eliksiru. Wierni katolicy świeccy powinni otworzyć swoje domy dla księży prześladowanych przez tyranię biskupów sprzymierzonych z globalizmem, udostępniając je do celebracji Najświętszej Ofiary Mszy Świętej, napisał Vigano. Zgromadzone wokół tych domowych ołtarzy oporne wspólnoty będą mogły w ten sposób nadal oddawać cześć Trójcy Świętej i korzystać z duchowej pomocy swoich pasterzy. Vigano nazwał świętokradztwem i bezprawiem to, że księża w amerykańskich diecezjach są zmuszeni wybierać między nieprzyjmowaniem eliksiru a ich powołaniem jako księża. Skrytykował również Franciszka za jego rolę w promowaniu tych preparatów, mówiąc, że jest to bezprecedensowa zdrada. Podporządkowanie hierarchii Bergoglian wobec plandemicznej farsy i nakazem eliksirowania przekształciło pasterzy w plandemicznych guru, biskupów w sprzedawców eksperymentalnego serum, a całe ciało kościelne w ofiarę masowych eksperymentów, stwierdził Vigano. To bezprecedensowa zdrada boskiej misji Kościoła Chrystusowego, władzy pasterzy i mandatu kapłanów w procesie zastępowania religii objawionej pseudonaukowym kultem, który graniczy z bałwochwalstwem. Księża, którzy nie przestrzegają przepisów zwyczajnych, zostaną pozbawieni swoich kapłańskich funkcji i środków utrzymania. W konsekwencji wiele kościołów zostanie zamkniętych z bardzo poważnym uszkodzeniem salus animarum z powodu braku duchownych, którzy mogliby zastąpić tych, którym nie zaaplikowano serum genowego, napisał arcybiskup Vigano. Niech miłość braterska karmiona dzieleniem się jedną wiarą i modlitwą zapoczątkuje odrodzenia Kościoła Świętego, dziś zaciemnionego przez najemników i zdrajców. W poprzednim liście arcybiskup Vigano poruszył sprawę niszczenia i prześladowania wspólnot kontemplacyjnych i zakonów przez Kongregację Watykańską. Opisał, jak wyglądają takie wizytacje. Cytuję. Sposób przeprowadzania wizytacji z naruszeniem wszystkich norm kanonicznych i najbardziej elementarnych zasad prawnych, zastraszanie i groźby charakteryzujące Się przesłuchania, którym poddawane są zakonnice oraz przemoc psychiczna stosowana wobec mieszkanek wyżej wymienionych klasztorów, wbrew zasadom miłosierdzia i sprawiedliwości, które powinny inspirować działania urzędników dykasterii papieskiej, ujawniają w niepokojący sposób uprzedzenia i intencje prześladowcze, które przyświecają wizytatorom, cynicznym wykonawcom poleceń prefekta, kardynała Braz de Avisa i sekretarza José Rodrigueza Carballo, wykonujących precyzyjne instrukcje Bergoglio. Niezależnie od wspólnoty, nękanie wizytatorów w celu podzielenia zakonnic jest zawsze takie samo. Podobnie jak próba wywarcia silnej presji psychologicznej, aż do wymuszenia na prywatnych sumieniach osób, które są przyzwyczajone do życia w ciszy i skupieniu modlitwy i pokuty. Jak we wszystkim, co charakteryzuje tę operację Kościoła bergogliańskiego, za tym dziełem oczyszczenia kryje się nienawiść i obrazoburcza wściekłość wobec wspólnot życia kontemplacyjnego, a w szczególności wobec tych, którzy są związani z tradycją i starym obrządkiem. Nienawiść, która stała się zwyczajną praktyką wraz z niesławną instrukcją Cor Orans i jej okrutnym i bezlitosnym stosowaniem. Istnieje również niezdrowe zainteresowanie administracją finansową i darowiznami otrzymywanymi przez wspomniane wspólnoty, które Watykan stara się przejąć pod byle pretekstem. Nienawiść ta nie ma żadnego uzasadnienia prawnego ani dyscyplinarnego, ponieważ klasztory, przeciwko którym skierowana jest uwaga Watykanu, ograniczają się do życia zgodnego ze szczególnym charyzmatem swojego zakonu, wiernego swoim świętym założycielom i w duchu szczerej komunii z Kościołem. Wzrasta liczba powołań, jak to zawsze ma miejsce we wszystkich instytutach, które wprowadzają w życie regułę swoich założycieli i celebrują mszę świętą w rycie trydenckim. Grzech tych zakonników polega na tym, że chcą być wierni niezmiennemu magisterium Kościoła, jego liczącej dwa tysiące lat tradycji, jego prawdziwej liturgii. Jest to, krótko mówiąc, grzech wszystkich wspólnot świeckich i religijnych, męskich i żeńskich w obliczu bezlitosnego dzieła bergogliańskiej destrukcji. Uważam za swój obowiązek, aby w sposób niebudzący wątpliwości potępić systematyczne dzieło burzenia prowadzone przez Kongregację do Spraw Zakonników, której przywódcy nie ukrywają swojej szczególnej niechęci do wszelkich form życia konsekrowanego, w doskonałej zgodzie z tym, który wydał im rozkazy, i przed naprawdę niepokojącym milczeniem i biernością ordynariuszy, niezdolnych do ochrony i obrony najcenniejszej i najbardziej wrażliwej części mistycznego ciała. Nie możemy zapomnieć, że nieugięte prześladowania Watykanu spadły wcześniej na inne kwitnące wspólnoty zakonne kobiet, dziś całkowicie unicestwione. Na przykład Franciszkanki Niepokalanej z Włoch, małe siostry Maryi z Francji, siostry z Auerbach z Niemiec i siostry Dominikanki Ducha Świętego też z Francji i wielu innych. Pod koniec listu arcybiskup Vigano wystosował apel do kapłanów i wiernych świeckich. Wzywam moich braci, współbraci prałatów, kapłanów, a przede wszystkim wiernych świeckich, aby opowiedzieli się przeciwko niszczeniu kontemplacyjnego życia monastycznego i tradycyjnych wspólnot zakonnych. Trzeba nie tylko wspierać ich duchowo i moralnie, ale także materialnie i medialnie ofiary agresji, która nasila się w ostatnich tygodniach. Od czasu ogłoszenia motu proprio Traditionis Custodes trzeba bronić prześladowanych zakonników i demaskować odpowiedzialnych za tak ohydne prześladowania w oczach Boga i całego Kościoła. Widząc przewrotność władz kościelnych, zdaję sobie sprawę, jak trudno jest połączyć uroczyste śluby posłuszeństwa wobec przełożonych z dowodami ich złych dążeń i jak bolesne jest stawianie oporu tym, którzy powinni sprawować władzę w imię naszego Pana. Jednak współpraca z nimi byłaby zawsze formą współudziału i winnego konszachtu. Posłuszeństwa Bogu i wierności Kościołowi nie można łączyć ze ślepym poddaństwem, które jest wrogiem jednego i drugiego. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. I dotyczy to zarówno duchownych zakonnych, jak i świeckich, których milczenie w obliczu rozpadu Kościoła musi się teraz skończyć. Wobec tego poważnego dylematu sumienia, który dręczy zakonnice, zwracam się ze szczególnym apelem do wiernych świeckich i dobrodziejów klasztorów żeńskich, aby zadbali także za pomocą odpowiednich instrumentów prawnych o zagwarantowanie i obronę niezależności klasztorów i ich własności. Prześladowane zakonnice zapewniam o mojej nieustannej modlitwie i zachęcam je, by stawiały zdecydowany i odważny opór oraz ofiarowywały swoje cierpienia za nawrócenie tych, którzy je prześladują.
Na sam koniec listu arcybiskup Vigano kieruje ostre słowa. Najwyższe władze watykańskie będą musiały odpowiedzieć przed Bogiem za te najpoważniejsze grzechy kongregacji, Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego, z ich niepokojącymi konotacjami ideologicznymi, a także za nadużycie władzy przeciwko dobrom Kościoła i zbawieniu dusz. Niech Pan otworzy oczy wielu, którzy wciąż nie chcą uznać apostazji dotykającej Kościół katolicki. Podpisał Carlo Maria Vigano, arcybiskup, były nuncjusz w Stanach Zjednoczonych.